Hej, siemanko widzowie, z tej strony Rogalika. Dzisiaj wraz z moimi przyjaciółmi Szakiem oraz Farellem przejdziemy sobie najgorsze więzienie z Bedrocka. Podobno tylko jeden procent umie z niego wyjść. Jeżeli uważasz, że również byś wyszedł z tego więzienia, to daj tutaj łapeczkę w górę, suba z dzwonem oraz napisz w komentarzu coś miłego, a tymczasem zapraszam was do oglądania.
Panowie, razem się wpieprzyliśmy w to bagno, <laughs> więc razem musimy z tego bagna wyjść.
<laughs> Tak jest.
Słuchajcie, każdy z nas ma jakąś celę, ale jesteśmy zamknięci z tego, co rozumiem. Tak, nie da się wyjść, cholerka.
I skrzynka jest.
Co mamy w skrzyni? O!
Skrzynka z perłą.
Ender Perła,
Enderpełka.
O,
Tak jest.
dobra.
Rogal, idę do ciebie.
Nie, nie, nie idź do mnie, to, to do czego ci jest potrzebne, stary?
Ej, ej, ej!
Nie no, skrzynka jest na dole.
Tako, w tym odcinku trzeba użyć makówki.
Tak.
Hmm.
No ja potrafię.
Ej, dobra, ja mam pomysł. Rzućcie tą perłę do wody, rzućmy tą perłę do wody. To jest jedyny rozsądny pomysł w tej sytuacji.
Okej. No. Do kibelka, do kibelka.
Tak, do kibelka, do kibelka. Okej, perła lata i teraz zeskoczymy, bo tam jest dźwignia chyba, która nas wyciągnie, więc ja skaczę.
E, nie, dźwignia jest w skrzynce, mam ją. Teraz jest tam dźwig...
Okej, dźwignia też jest.
Jestem! U góry! Stary! Udało się.
Ej, mnie nie... Halo, mnie nie cofło. O, dobra, żyję, jest.
Jesteś?
Jestem, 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 mam dźwignię.
Nie mogliście normalnie perłą rzucić?
Eee, w sumie Rudy, Rudy ma rację, mogliśmy, mogliśmy.
To jest dopiero dwie...
Mateusz, użyj makówki, bo wchodzę do ciebie, tak?
No dobra, bo ci zaraz rzucę do tej dziury z powrotem i
Dobra.
Okej.
zobaczysz.
Witam. Jesteśmy w kolejnym, kolejnym pomieszczeniu, tak.
Jesteśmy razem.
Co, co to jest?
To jest...
Skrzynka.
To jest...
Na kompost
Ej, ej, ej,
To jest
chyba, nie?
ej, ej.
kompostownik.
Tak.
Ziemia, patrzone pnącza oraz kaktus.
Pnącza i kaktus. Też chcę kaktusa dawać.
Dobra, e, gdzie stawiamy dirta?
Dobrze, że każdy coś ma.
Dirta dajmy...
Ej, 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 ej! Kompostownik! Nakarmcie kompostownik.
Czym? A kaktusem?
Ka- kaktusem się dano?
A, czekaj, zejdź, Szaku, poczekaj, zejdź.
No, schodzę, schodzę, schodzę.
Dzikie pnącza. Pyk!
O, leci coś! Poszło!
Co to było? Mączka?
E, mączka kostna, mączka.
Mączka! Mączka kostna!
To o!
O!
Co?
I po linie do góry! Ej, ale to było zarąbiste, zarąbiste.
Ej, nie spodziewałem się, że Szaku aż tutaj dojdzie, nie?
Łatwiutko.
<laughs>
No, ale śmieszne, dobra, żeby zaraz nie skoczył. No przedtem, bo zginę, no. No i zginąłem.
Dobra.
Ginąłeś? Nie oszukuj, Rudy, chodź.
Nie, ale mam pół serca.
Dobra, idziemy dalej.
Ej, chyba dźwignia nam będzie potrzebna. Wróćmy po dźwignię jedną, chodźcie, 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 ja zginę zaraz.
No to idź, idź, ja poczekam.
Dobra.
Czekajcie.
Widziałeś, jakie jest zagranie?
Szaku!
Zaliczył twarde lądowanie.
Mam dźwignię, nara, Szaku. Dobra, chodź, chodź już, chodź już.
No dobra, nieśmieszne. Znęcanie się nad Rudym, super.
Dobra, mam dźwignię, więc możemy to otworzyć. Chyba że tu jest jakiś inny sposób.
Open the door! Nie, nie.
Dawaj, dźwignię.
Open the door.
Dobra, otwieramy.
Let's go.
Co to jest?
Kolejna. Otwieram.
Skrzynia?
Bambusy,
Oho, już się
O nie!
dębowe deski, pióro, krzemień i nici.
domyślam.
Z tego, panowie, chyba możemy zrobić...
Łuki
O,
Strzały.
strzały.
łuk i strzały.
Tak.
Dobra, crafting table jest. Stawiamy. Ja już, panowie, wam tworzę łuk. Mamy to, dobra. To może tak, każdy po strzale. Co wy na to?
Dobra.
Uwaga, panowie, celuję. Ciu.
Dawaj. Okej, pierwszy cel trafiony.
O, trafiony. Nice.
Trafiony. Patrzcie, pojawiły się takie bloki niebieskie, widzicie to?
Ej, oddaj łuk, oddaj łuk.
Tak, to szy- szyby są.
Proszę, już oddaję, proszę, proszę, proszę.
Szybko, szybko, proszę oddać, proszę oddać, tak?
Dawaj, bo to zniknie.
Za którym strzałem ty trafisz, wariacie.
Teraz ja.
No i za który będzie?
O!
Ha!
Oho!
Szaku, widzisz jaki useless jesteś?
Ej!
Dobra, no ale pokazałeś, brawo, wziomka.
O, sorry, Farell. <laughs>
Gościu, gościu, mam teraz płetwę zranioną.
Przepraszam. Sorry.
Dobra, strzelam, nie mam czasu.
Uuu!
O!
Trafione.
Trafiony, ale kozak. Okej, teraz mamy Parkera do przejścia.
Dobra.
No niech kot leci pierwszy może, co?
<laughs> Nie wytrzymam, nie?
Jestem z powrotem. Mi się nie udało. Dawaj teraz ty.
Rogalik!
Dawaj, teraz ja.
Dawaj, dawaj, rogalik.
Dobra, ja się nie...
O, amator.
No i dobra, teraz żaden z was nie wyjdzie stąd.
<laughs> Ej, no nie, czemu ty tak robisz? Ty jesteś taki głupi! No nie wierzę!
<laughs>
No strzały straciliśmy.
Mi się udało. Nera.
Dobra, uciekłem Szakowi. Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd już.
Dobra, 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 spokój!
Koniec, koniec!
Ej, ej! Spadłem!
Przecież ja cię nie biję.
Mieliśmy...
O co ci chodzi?
E, mieliśmy razem stąd wyjść, tak? Ogarniecie się?
Nie, nie gadam z wami, mam focha.
Zawsze, zawsze musi być dym, tak? Leci.
Dobra, lecimy.
O kurde! Podwodna komnata!
Eee.
Panowie, to nie będzie takie proste, co mi się wydaje.
Wow, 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 wow.
O kurcze, o kurcze, chodźcie drogi.
Ja lecę tu.
Gdzie popłynąłeś, Szaku?
O, cię kasztan, mam, mam, mam!
Ej, wyleciałem gdzieś.
Brawo! Ma creepery, o w dupę!
Panowie, mam kwiatki. Ja mam dwa, blo dwa bloczki dirta, crafting table, dwa kwiatki i trapdory. Zbieram to.
Okej. Ja tutaj też podnoszę różne dziwne rzeczy. Chodźcie do mnie.
No. Aha, no dobra, to tam.
A gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę w ogóle, Krystian.
No mój napis masz.
Dawaj w prawo, w prawo, Rogal.
Gdzie w prawo?
Tutaj cofaj, tu, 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 chodź.
Cofam, cofam, no.
I tu trzeba.
Ja zginę.
Dawaj, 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 kituwa.
Ja zginę, ja zginę.
Idź, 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 to co ty robisz?
Szybko, szybko.
Zginę, no.
No, zginę, Farell!
Farell!
Nie!
Nie no. O,
Czekamy na rogala.
Dobra, ja płynę do was, płynę, płynę.
jest, jest, jest.
No. Dobra, żyję.
Jesteś, klasa.
Dobra.
Klikamy.
Słuchajcie, były dymy przez chwilę.
Enderman tu jest. Ej, czemu mam ziomka?
Nie, nie wyłącznie, poszło.
Halo.
Yy, mogę zrobić z tego barwnik czerwony, z tego żółty, yy, czyli tak, słuchajcie.
Nie przejmuj się.
I z, z kaktusa zielony chyba będzie.
Czerwony, nie, też nie.
Ja też mam, dam ci wodorost i tu masz takie coś niebieskie, nie wiem, czy to z tego.
Tylko coś trzeba dorzucić do tego jeszcze. Albo przepalić, coś takiego?
Ja mam osiem bruku, robię piecyk.
No to dawaj, machuj!
No to rób piecyk, no.
Pyk, pyk, pyk i kaktusa.
Dobra, mamy to.
Jest zielony barwnik, dawaj.
Barwnik, kładę i co się stanie?
No, guzik albo dźwignia.
Coś, co się stało?
Coś, coś. O, jest!
Czerwony? Coś się wyświetliło?
Zielony. Żółty.
Jest!
Żółty?
Jest!
Zielony!
Jest wokół, zobacz! Udało się!
Otworzyło się, ja pierdzielę!
Wow, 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 panie, panie, moja, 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 moja.
Ej, ja to zabieram.
Dobra, kłóćcie się, kłóćcie, ja jedzonka sobie zrobiłem.
Zabieram to wszystko, koniec.
Jest!
To kraj.
Żelazny, żelazny kilof, żelazny kilof.
Gdzie?
O, faktycznie.
W piecyku był.
Dobra, panowie, na, na spokojnie, żebyśmy tego nie zepsuli. E, musimy się dostać, patrzcie, tutaj na górę jakimś cudem. Jak?
Dobra, słuchajcie.
Nie przejmuj się.
Ogólnie wydaje mi się, <laughs> ale tylko mi się wydaje, że to, że to drewno, które dostaliśmy, to musi być crafting.
Tak, wydaje się. Tak, tak, tak. A czekaj, czekaj.
Ale tu masz crafting, przestań, nie rób tak.
No dobra, to robię deski z tego. A tą wełnę możemy wziąć? Jak tą wełnę weźmiemy, to będziemy mogli się podbudować. Mamy cztery deski.
Poczekaj, na razie przytopmy to wszystko i wtedy sobie wełnę zbierzesz, żeby to się nie zamknęło.
Mam cztery deski, więc ewentualnie może moglibyśmy zrobić tutaj jakiegoś parkurka małego. Czekajcie. O, za wysoko.
Ale tak zrobić?
Czekajcie, jakbym tu postawił, okej.
Hop, dobra, mi to jest git.
Jestem. Czyli tu.
Aha. Hop, dobra, to jest git.
No, poczekaj, Krystian, no, nie pchaj się.
To jest git, to jest git. Rogal, przestań mazać się.
Czekaj, bo stawiam tu, będzie skok, dobra, jest.
Dobra, jest gituwa.
Czekaj, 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 bo muszę postawić, cyk. Dobra, jesteśmy.
Tak, tak. Tak, tak, git, git, git.
Ale zwątpił Farell przez chwilę.
Muszę sobie zbroję założyć, nie? Dobra, i brakuje nam czegoś, skrzynka.
Ej, czekaj, ja z piecyk jeszcze skopię i będziemy mieli.
Dobra.
O, faktycznie, i crafting jeszcze jest, dobra, będzie git.
Crafting może zostaw, wiesz, niech on będzie. Ja wolę piecyk tam wrzucić.
Nie no, crafting musimy zawijać, tak, crafting musimy wziąć ze sobą.
Ale, ale co ty chcesz zrobić? Sam chcesz przejść?
No to zaraz sobie przecież skopiecie pode mną, nie?
A, w ten sposób, no chyba, że tak.
Dobra, da, daj ten piecyk, rzuć piecyk.
Brawo, Szaku.
<laughs> Nie wierzę, Szaku, nie? Naprawdę. Okej, jest, tylko jak teraz ten crafting postawić? Dobra, postawiłem. Dobra, skrzynka, jestem.
No i klasonia.
<laughs> Zniszczcie sobie tą wieżyczkę i dawajcie. No, jeszcze bloczek. Dobra, jesteśmy.
Jest, w końcu.
Mamy to.
Skrzynia.
Oj, nasionka?
O, to se weźcie.
Nasionko.
Nasionka? Po co mi nasionko? A tu?
<gasps> Drewno, nić i patyk.
Czyli z tego, co możemy zrobić? Martwe ciało.
Takie mamy przedmioty, zobaczcie, nici i to.
I węgiel.
Czy z tego da się zrobić...
No jak trochę listków. O, o, proszę.
<gasps> Creeper tu skacze!
Jest, jest creeper.
Zobaczcie, creeper tu skacze.
Kurczę.
I płytka naciskowa jest.
Oho.
Uwaga, uwaga, bo on idzie do nas.
Potrzebujemy, panowie, wędkę. Mamy craft.
A, i wędką na płytkę go nacisnąć, dobra.
Coś takiego, no.
O, sam wlazł, sam wlazł, sam wlazł!
Nacisnął, nacisnął, nacisnął. Patrz, jest!
Otworzyło się! Sam wlazł tu!
Odblokowane.
<laughs> Bez wędki tak zrobiliśmy jak szef, no to klasa.
Nice.
Ja to wszystko mam, ale łatwe to było, ja dziękuję.
Ta!
Wow, mikstura powolnego opadania.
Co tu się dzieje?
Dobra, ja odkładam wszystkie rzeczy tutaj.
Ta, ja też.
No, ja też.
To co, panowie, gotowi?
Ta, gulnijmy sobie.
Do dna.
I na rusztowanie. Wy pierwsi, ja jestem ciekawy, jak to zrobicie. No dawaj.
Dobra, ja lecę.
No, rogal.
Dobra, lecę!
Drugi.
Lecę! Jest to lecę!
Pamiętaj, koty na cztery łapy
Mam.
Jestem!
lądują!
Nie, spadłem, spadłem do lawy!
Jestem. Łatwo.
Spadli, Mati! Spadłem, nie!
Spadnij, Mati.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Trzeba tu cisnąć, nie?
Nie no, zginę, zginę.
Dobra.
Woda, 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 przeżyłem.
Lecę, lecę, jestem, jestem, jestem. Podniosłem Farella potkę chyba.
Dobra, to tutaj jeszcze na spokojnie, bo ja tu prawie spłynąłem.
Dobra, cyk. Okej. Aha, tutaj na spokojnie trzeba. Dobra, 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 kumam, kumam. Dobra, żyję. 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 Teraz jeden klocek i żyję. Dobra.
Nice.
Trzeba na Farelskiego czekać.
Co tu jest?
Leci, leci, widzę go, widzę go.
Jestem. Hop.
Dobra, czy wpadnie, czy wpadnie?
Dobra.
Hop. Szaku, we mnie wątpisz, mordo? Hop. <laughs> Jestem!
Masz szczęście, nie?
Nice, dobra.
Łatwo.
Lecimy do wody.
Let's go dalej.
Ej, te, yy, jak to się nazywają?
Ten tyle.
Squidy. Jak to po polsku się nazywa?
No, kamarnice, no.
Ośmiornice.
Nie, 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 my tu utoniemy, nie? Ja już to widzę.
Ich nie trzeba było zabić przypadkiem?
O, nie, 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 na styk.
Jest coś!
Jest coś?
Jest coś, jest coś, jest! No squid!
Płynę! Płynę!
Dobra!
Płynę! Jestem! Wow!
Szaku kilofy ukradł!
Tylko Rudy wyjdzie na wolność.
Szaku kilof, dawaj!
Tylko Rudy wyjdzie.
Jaki rudy, dawaj, ja też chcę wyjść z tego
<laughs>
O, on ma diamentowy pickaxe!
Dobra, dobra, macie.
więzienia. No.
Litość, proszę.
Ile tych kilofów było?
Trzy!
Trzy. No, co mnie bijesz?
O to plus ja.
Dałem przecież.
Plus ja, no właśnie.
Dobra, jest, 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 jest!
Jest, ale czekaj.
Szaka! Zostawmy Szaka, tak!
Czemu ty zabiłeś taka?
O nie!
<laughs> Czemu ty taka?
Zabiłem go, żeby uciec samemu i zobaczcie, co się stało!
Stary, tutaj trzeba jakoś wyjść jeszcze, kumasz?
Jesteś... Ej, mam bekę z was, mam z was bekę, to jest karma, patrzcie, gdzie jestem.
Karma!
Gdzie jest Szaku?
Gdzie Szaku jest?
Ale frajernia.
Nie no.
Jest na dole!
Beka z was.
O ty chamie, wyłaź stamtąd!
Tu pluję.
Nie no.
Chodź tu!
No, nara. Trzymajcie się.